Jak Austria stała się osobnym państwem od Niemiec, mimo że większość historii należała do Rzeszy Niemieckiej? Sama historia Niemiec jest bardzo skomplikowana, ponieważ zależy, czym definiujemy Niemcy. Czy Niemcami już jest Święte Cesarstwo Rzymskie narodu niemieckiego, czy o Niemcach mówimy dopiero za zjednoczenia ich za Bismarcka w XIX wieku. Jest to temat na osobny materiał, dlatego jeżeli chcecie, żeby pojawił się taki film o samej historii powstania Niemiec, napiszcie w komentarzu. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji i obejrzcie film koniecznie do końca. W 476 roku naszej ery upada zachodnie Cesarstwo Rzymskie. Na terenach Galicji powstaje państwo Franków. Państwo Franków przez następne 400 lat rozrosło się na całe współczesne Niemcy, Francję, Czechy, Austrię i doszło do plemion słowiańskich. W 800 roku Karol Wielki, król Królestwa Frankijskiego, został koronowany na cesarza frankijskiego przez papieża za pomoc w walce z Arabami i Longobardami. Tereny współczesnych Niemiec i Austrii były właśnie pod panowaniem Karola Wielkiego, czyli państwa Franków. Syn Karola Wielkiego, Ludwik Pobożny, dokonał podziału tego owego imperium między trzech swoich kolejnych synów, ze względu na obawę o walki o władzę. W 843 roku zostało to spisane w traktacie Verdun, który dzielił państwo Franków, ogromne imperium, na trzy małe księstwa: zachodniofrankijskie, środkowofrankijskie i wschodniofrankijskie. Każdy z synów otrzymał władzę w jednym z tych księstw. W zachodniofrankijskim otrzymał ją Karol Łysy i księstwo zachodniofrankijskie w przyszłości przekształci się w współczesną Francję. Środkowofrankijskie w przyszłości przekształci się w współczesną Italię, czyli Włochy, a władzę w nich przejął Lotar I. I zachodniofrankijskie, którym władzę przejął Ludwik Niemiecki. I z samego nazwiska możemy już wnioskować, że w przyszłości przekształci się to współczesne Niemcy. W tereny księstwa wschodniofrankijskiego należały Niemcy współczesne, tereny Austrii oraz Czech. W 919 roku władzę w księstwie wschodniofrankijskim przejął Henryk I z dynastii Ludolofingów. Tą datę uznaje się za początek państwowości niemieckiej, ponieważ został on królem Niemiec i jego syn później, Otton I zwany Wielkim, w 962 roku Opanował Rzym, podporządkował sobie papieża i został koronowany przez papieża na cesarza. Powstało wtedy Święte Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego. I w taki oto sposób znowu odnowiono imperium, cesarstwo w zachodniej Europie. Święte Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego było bezpośrednim spadkobiercą Cesarstwa Zachodniorzymskiego oraz również dało to początek historii Niemiec. W skład tego cesarstwa wchodziły oczywiście tereny Austrii, Czech i współczesnych Niemiec. Parę lat później cesarstwo już nie było na tyle uniwersalne i nie pełniło funkcji jednego państwa. Porozdzielało się ono na poszczególne małe państewka niemieckie, które dalej razem jednocząc się tworzyły jedno wielkie cesarstwo, ale nie były już jednolitym państwem. Była to luźna federacja paru członkowskich państewek. Dla łatwiejszego wytłumaczenia Wam, były to tak zwane landy, na przykład Bawarii, Monachium, właśnie Austrii, Księstwa Czeskiego, które razem jednocząc się tworzyły jedno cesarstwo. Natomiast każde to państewko posiadało odrębną autonomię, ponieważ w każdym państewku był osobny władca, który rozdzielał podatki, administrację. Natomiast jeżeli chodziło o politykę zagraniczną i wojny, wtedy wszystkie państewka prowadziły wspólne jako jedno cesarstwo rzymskie narodu niemieckiego. W Świętym Cesarstwie Rzymskim Narodu Niemieckiego cesarz był wybierany przez elektorów. Nie był on dziedziczny. To oznacza, że jeżeli ojciec A miał syna B, to po śmierci ojca A nie syn B zostawał następnym cesarzem, a elektorzy z wyznaczonych państewek niemieckich wybierali w głosowaniu w elekcji nowego cesarza czy też króla Niemiec. Najbogatszą i najbardziej prestiżową dynastią panującą właśnie w Austrii byli Habsburgowie. I już w 1278 roku elektorzy niemieccy wybrali Rudolfa I z dynastii Habsburgów na króla Niemiec. Rudolf I zdawał sobie sprawę, że po jego śmierci najprawdopodobniej władzę przejmie ktoś inny, ktoś inny zostanie wybrany przez elektorów. Dlatego w obawie, że jego synowie nie będą mieli już władzy w Niemczech, przekazał on właśnie teren Austrii jako ziemię dziedziczną swoim synom. Co oznaczała ta ziemia dziedziczna? Oznaczało to, że dalej tereny Austrii były podległe Świętemu Cesarstwowi Rzymskiemu, natomiast, tak jak wcześniej wspominałem, w każdym państewku niemieckim był osobny władca. W ten sposób Rudolf I zagwarantował całej swojej przyszłej dynastii Habsburgów, swoim synom i przodkom, że Austria będzie zawsze w władzy Habsburgów. Oczywiście, jeżeli cesarzem cesarstwa nie był ktoś z dynastii Habsburgów, jako Austria musieli być podlegli cesarzowi i wykonywać jego rozkazy. Natomiast posiadali swoją autonomię i mieli zapewnione, że jeżeli chodzi o sprawy Austrii administracyjne czy też podatkowe, mieli oni tutaj władzę pewną, dziedziczną, przekazywaną z ojca na syna.
Oznaczało to też również, że jeżeli zdobędą jakieś ziemie w wojnach, które znajdowały się poza Cesarstwem Rzymskim narodu niemieckiego, mogli oni przyłączyć do swojej Austrii i niekoniecznie to musiało należeć do Świętego Cesarstwa. Ponieważ ziemie, które Święte Cesarstwo wygrało w wojnach, było przyłączane do Świętego Cesarstwa. Natomiast jeżeli jakieś państewko osobno prowadziło wojnę bez pomocy cesarza, mogło ziemię przyłączyć do siebie i na tę ziemię cesarz nie miał wpływu, nie mógł tam rozkazywać, nie mógł stamtąd pobierać podatków i nie miał tam władzy. Przykładem też tego później będą Prusy, które na przykład rozbierając Polskę, tereny z rozbiorów Polski nie zostały wcielone do cesarstwa, ponieważ rozbiór został wykonany bez pomocy cesarza. Samodzielnie Prusy wraz z Rosją i Austrią rozebrały Polskę i dzięki temu te tereny mogli wcielić do swojego państwa, gdzie mieli większą władzę niż na tych terenach, które należały do cesarstwa. W ten sposób Habsburgowie osiągnęli hegemonię w Niemczech mniej więcej od XV do XVIII wieku, ponieważ przez to, że zdobywali to kolejne tereny, które nie zostały włączane do cesarstwa, ponieważ samodzielnie je zdobywali, na przykład później w przyszłości, na przykład część Serbii, Polski, Włoch czy też Węgier, były one samodzielnie zdobywane przez Austrię bez pomocy cesarza, więc były włączane one tylko do posiadłości Habsburgów. Habsburgowie tylko z terenów Austrii i Wiednia byli podlegli cesarzowi i musieli mu płacić podatki, natomiast z terenów, które sami zdobyli, które wykraczały poza cesarstwo, mieli władzę nieograniczoną. W taki oto sposób później w historii Habsburgowie cały czas byli cesarzami Świętego Cesarstwa, ponieważ elektorzy wiedzieli, że najbardziej opłacało się wybrać Habsburgów na cesarza, ponieważ w ten sposób cesarz Świętego Cesarstwa Rzymskiego Narodu Niemieckiego był jednocześnie cesarzem całego cesarstwa oraz posiadał posiadłości poza cesarstwem, co stanowiło jeszcze większą potęgę państwa. Dopiero w 1806 roku Napoleon pokonał Święte Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego i unicestwił je raz na zawsze. Cesarstwo, które istniało prawie 1000 lat, upadło i ówczesny cesarz Franciszek II dogadał się z Napoleonem, że odda mu ziemię, które właśnie Napoleon zajął, czyli ziemię Świętego Cesarstwa Rzymskiego Narodu Niemieckiego, pod warunkiem, że Napoleon zatrzyma się tam i nie będzie próbował zająć dalszych posiadłości habsburskich, które nie należały do cesarstwa. Umową jeszcze tego warunku było to, że Austria, która należała do cesarstwa, zostanie niezabrana przez Napoleona. I tak też się stało. Franciszek II zrobił to po to, żeby jakiekolwiek ziemię zachować dla swojej władzy, żeby nie wszystko stracić. Musiał on się zrzec tytułu cesarza, bo cesarstwo upadło. Ale jako że nie chciał stracić swojego prestiżu, powołał on cesarstwo austriackie i stał się cesarzem Austrii jako już Franciszek I.
Zrobił to tylko po to, żeby dalej być cesarzem w Europie, dalej kontynuować hegemonię Habsburgów. I tutaj w historii mamy pierwszy rozłam Austrii od Niemiec w 1806 roku. Nie było to spowodowane drogą Austriaków do niepodległości czy oddzielenia się. Po prostu było to spowodowane tym, że Niemcy przestały istnieć, Napoleon je zniszczył, a Austria jeszcze istniała, więc samodzielnie musiała być bez Niemiec. Po przegranej Napoleona na Kongresie Wiedeńskim ustalono, że trzeba dokonać restauracji Europy, czyli odnowić Stary Ład. Stary Ład równało się Święte Cesarstwo Rzymskie narodu niemieckiego. Natomiast ówczesny cesarz Józef I nie chciał, aby przywrócić to cesarstwo. Obawiał się, że w ten sposób jego posiadłości, w których miał władzę dziedziczną, będą włączone do cesarstwa i w ten sposób po jego śmierci elektorzy, którzy wybiorą załóżmy kogoś innego niż z dynastii Habsburgów, to wtedy jego synowie stracą całą władzę w tych właśnie terenach, które Habsburgowie zdobywali i cała historia Habsburgów przepadnie. Dlatego na terenach dawnego Świętego Cesarstwa powołano Związek Niemiecki, którym prezydentem zawsze był cesarz austriacki. Po co takie kombinacje? Były one po to, żeby dalej zostało zachowane cesarstwo austriackie, a nie cesarstwo niemieckie. W ten oto sposób Habsburgowie w cesarstwie austriackim mieli nieograniczoną władzę dziedziczną, niewybieraną przez elektorów. Nie podobało się to Niemcom, którzy dążyli do zjednoczenia Niemiec ponownie w jedno silne państwo europejskie. Dlatego też wtedy powstała koncepcja zjednoczenia małych Niemiec i dużych Niemiec. Za małymi Niemcami opowiedziały się Prusy i Otto von Bismarck. Uważali, że Niemcy należy zjednoczyć z wszystkich terenów dawnego Świętego Cesarstwa Rzymskiego, czyli terenów niemieckich, poza Cesarstwem Austriackim, poza Austrią. Dlaczego Bismarck nie chciał Austrii w Nowych Niemcach? Dlatego, jak widzicie sami na mapie, Habsburgowie przez tyle lat zdobyli właśnie tereny Węgier, Polski, Serbii, Słowacji i wiele innych narodów, co sprawiało, że było tam wiele podziałów etnicznych. W Cesarstwie Austriackim Niemcy stanowili największą grupę, ale też nie była ona taka duża, było to tylko 21%. Drugą grupą byli Węgrzy, którzy stanowili aż 20%, czyli tylko 3 mniej od Niemców. Później byli to Czesi stanowiący 12%, Polacy stanowiący 10%, czy też Serbowie i Chorwacji stanowiący również 10%. A w terenach poza Austrią, które właśnie należały do dawnych terenów Świętego Cesarstwa Rzymskiego, oczywiście bez Austrii, praktycznie 90% to był naród niemiecki. Dlatego Bismarck z obawy na problemy etniczne wolał, żeby nowe Niemcy powstały bez Cesarstwa Austriackiego.
Natomiast idea dużych Niemiec to była idea cesarstwa właśnie austriackiego, żeby właśnie zjednoczyć Niemcy z całym cesarstwem austriackim i dawnymi ziemiami Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Oczywiście Bismarck wygrywa i w 1866 upada Związek Niemiecki i powstaje nowe państwo na miarę nowych Niemiec. W 1871 roku Otto von Bismarck proklamuje Cesarstwo Niemieckie, zwane Drugą Rzeszą. Wtedy w historii pierwszą Rzeszą nazywano właśnie Święte Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego, a drugą Rzeszą nazwano Nowe Zjednoczone Niemcy. Cesarstwo austriackie popadło w straszny rozłam poprzez właśnie problemy etniczne. Wydawało się, że zdobywanie ogromnych ziem na początku było pozytywne dla Habsburgów, ale w przyszłości przyniosło im zgubę, co doprowadziło do rozpadu Cesarstwa Austriackiego na monarchię dualistyczną, monarchię austro-węgierską. Było to spowodowane wieloma buntami Węgrów i przed obawą nad wojną domową zgodzono się na stworzenie Austro-Węgrów, czyli państwa złożonego z Królestwa Węgierskiego i Austriackiego. Również autonomię wtedy dostali Polacy w Galicji. W trakcie I wojny światowej Austro-Węgry walczyły razem z Niemcami, jako iż w części właśnie austriackiej nie było narodu austriackiego, był to naród niemiecki, który chciał być przyłączony do nowych Niemiec. Walczyli oni razem we wszystkich wojnach światowych. Po I wojnie światowej, po klęsce państw centralnych rozpadły się Austro-Węgry. Powstała osobno Austria, która już tylko była złożona z ziem właśnie typowo austriackich, jak wcześniej w historii. Powstało osobno Węgry, powstała osobno Polska, Czechosłowacja, czy też Królestwo SHS, czyli późniejsza Jugosławia. W ten sposób znowu pojawiła się szansa na przyłączenie Austrii do Niemiec, ponieważ Austria już się składała tylko z narodu niemieckiego, nie posiadała ogromnych terenów habsburskich, nie miała problemów etnicznych, nie było narodu austriackiego. Dlatego właśnie Adolf Hitler w 1938 roku na mocy tak zwanego Anschluss, czyli referendum, przyłączył Austrię do Niemiec. W referendum wynik wyniósł 97 bodajże albo 8%, w którym Austriacy zdecydowali, że chcą być częścią Niemiec. Oczywiście było to też spowodowane tym, że wojsko niemieckie wkroczyło do Austrii. Natomiast bez tego i tak mimo wszystko Austria raczej by zadecydowała o przyłączeniu do Niemiec. Po przegranej II wojnie światowej przez III Rzeszę znowu oddzielono Austrię od Niemiec. Ale dlaczego? Ponieważ po prostu trzeba było ukarać Niemcy za to, że w przeciągu 20 lat wywołali dwie wojny światowe. Trzeba było ich osłabić i tak jak osłabiono ich ekonomicznie przez reparacje, zabrano im posiadłości terytorialne, To też zdecydowano, że słabsze Niemcy będą, kiedy rozdzieli się Niemcy i Austrię. I zakazano Niemcom i Austrii łączyć się na parę dziesiąt lat. Dlatego właśnie w ówczesnych czasach Austria jest osobnym państwem i Niemcy osobnym, chociaż kulturowo, historycznie, językowo i czasowo w historii praktycznie 90% czasu historii Austria była jednym państwem wraz z Niemcami. Dopiero teraz kształtuje się powoli narodowość austriacka, dlatego że w tych czasach raczej już nie ma szans na przyłączenie Austrii do Niemiec ze względu na właśnie tą drugą wojnę światową. Źle się po prostu ludziom kojarzy łączenie Austrii z Niemcami, dlatego jako że już nie ma raczej w przyszłości szans na to, to kreuje się nowa narodowość austriacka. Natomiast wcześniej w historii nigdy nie myślano o tym, żeby Austrię na zawsze oddzielić od Niemiec i zawsze dążono do ich jednoczenia.